Elo. Y, teraz nagrywam y, teraz nagrywam o Minecrafcie. I przed chwilą była noc, więc tak zabudowałem. Co? Jak on zniszczył drzwi? Nieważne. Dobra. Y, jakby co to y, pi- pierwszy raz w Minecrafta nie gram i no. Nie, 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 nie. I- Jakby co to pierwszy raz w Minecrafta nie gram, ale jeszcze nie wiem, jak się y, dużo rzeczy kraftuje. Y, znaczy nie wiem, jak się układa na kraftowanie. Nie wiem, y, jak się przypala dużo rzeczy. I y, jak będzie dużo wyświetleń, y, to nagrywam y, o tym, o Minecrafcie, jak, jak na tym filmie. Y, będzie d- dużo wyświetleń i lajków. Dobra. Mówmy się tak. Będzie pod tym odcinkiem tysiąc lajków i ta seria zostaje o Minecrafcie. I to chyba mój pierwszy długi film. Mój. Dobra. Dobra. Idę tu. Nie. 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 O. Nie. Dobra. Wypływam. O, dobra. Była woda, była woda. A, i... I celem y, dzisiaj to jest zrobienie y, wiadra. Sorry, że nie diaksów, ale jeszcze, jeszcze nie umiem y, aż tak grać w, w tego, y, w Minecrafta. Możecie mi pisać y, ten, y, co mam y, robić w Minecrafcie. Ale dobra.
A i za niedługo będę miał mody, bo mam dużo modów za darmo. Na przykład tego takiego Minecrafta z filmu. O, łosoś, łosoś. Miał, miał, miał. Chodź, chodź! Chodź! Dobra. Co? Nie, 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 topię się, topię się. Topię się. Dobra, dobra. O nie. Ty. Mój najgorszy wróg. Nie. Nie, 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 nie. Muszę zrobić yy, kask yy, żółwia, żebym mógł tu, dłużej być w wodzie. Dobra. Czy tutaj nabrałem już? Dobra. O, jest woda, jest woda, jest woda. Może tak zrobię wiadro, może tak zrobię wiadro. I... No, znaczy wiedziałem, że tak nie zrobię wiadra, ale... Ale nieważne. Dobra. Idę tu. Nie. Łosoś! Kot, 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 kot. Kot, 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 kot. Kot, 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 kot. Kot. Jak będę miał kota, to, to, to mu dam, okej? Okay? Yy, wiem, że... Co? Co? Jak to?
Jak to? Co? A! Ja nie, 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 nie. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że da się jeść ryby. Znaczy, wiedziałem, że niektóre się da, ale nie wiedziałem, że, że da się jeść surowe. S- surowe. O nie, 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 nie mam drzwi. Nie mam drzwi, najgorzej. Nie mam drzwi, no, no, no nie, no nie. Nie mam drzwi, a jak mm, trzy razy, jak jeszcze raz dednę, to film się kończy. To będzie te, ten film krótki, no. Ho, ho, ho. Nie zrobiłem tego specjalnie. Nie zrobiłem tego specjalnie, naprawdę. Co? O nie, dobra. Co? Przez bambusa się to ten? Widzieć? No jak we Fortnite przez krzaki. Jak się do, do nich wejdzie, to się da przecież nie widzieć we Fortnite. A i dziś, jak to, jak ten y, odcinek nagrywam, to o dwudziestej jest event we Fortnite. Z, z tą taką y, muzyką, że i, i tam są te roboty, te, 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 te. Nie! Nie, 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 nie dedam, nie dedam, nie dedam, nie dedam. Nie dedam, nie dedam. Owca! Pik, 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 pik. Chodź tu. Muszę, muszę. Sorry, ale muszę, so, sorry, ale muszę. To, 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 to. Dobra. Mam mięso, mam mięso. Do kebaba mogę. Ale nie, do kebaba nie. Nie do kebaba. Spójrz się w lewo, spójrz się w prawo, spójrz się w lewo. Nic nie jedzie, ruszę śmiało. No co? Nie. Dobra. Aktualnie polujemy na kurczaka. Aktu... To weź mnie wypuść. Weź. Aktualnie polujemy na kurczaka. Co? Ej, co? Ej, co się tam stanęło? Co? Co jest? Co jest? What the... Statek podniosło. Tam był statek. Statek podniosło w górę.
Statek w górę pod... No tego to się naprawdę nie spodziewałem. Tam. Tam był statek. A teraz jest u góry. Dobra, lecę tam, lecę. Nie wiem, czemu tam jest akurat kwiat, ale nieważne. Naprawdę tam był statek. I go w górze podniósł. Napiszcie mi w, ko- w komentarzach, jak to się stanęło, że statek w górę po podniosło. No pół, pół statku w górę podniosło. No przecież to, to, to nie, no. O, dobra, jest mój lód. Jest i mój dawny lód. I wcale nie chcę się utopić. Kotko to... Czy mogę zjeść liść? Nie. Ale naprawdę, wytłumaczcie... Wy, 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 nie, nie. Wytłumaczcie mi to, dlaczego statek w górę podniosło? No przecież... To niemożliwe jest, no przecież no to... No niemożliwe! No przecież w górę statek podniosło, to... to... No, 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 co, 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 co? Nara.